Na stoisku M S I rozmawiamy z Łukaszem, który odpowiedzialny jest za marketing tej marki w Polsce. Y, Łukasz, opowiedz nam, co pokazujecie na Intel Extreme Masters?
E, Dzień dobry, więc y, mamy dużo nowości akurat z okazji Intel Extreme Masters. Dzisiaj jest premiera karty graficznej e, dziewięćset sześćdziesiąt czterogigowej. Mamy też e, nowości jeszcze przed premierą, e, czyli nasza no, nowa płyta główna z U-, e, na U S B trzy jeden, czyli w tym momencie prędkość przesyłu danych jest dwukrotnie zwiększona o dziesięć megabitów na sekundę. E, I mamy też drugą wersję Z dziewięćdziesiąt siedem, mamy dwie wersje na X dziewięćdziesiąt dziewięć, na Z dziewięćdziesiąt siedem, e, na sokecie jeden jeden pięć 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 zero i dwa zero jeden jeden. E, oprócz tego mamy też, e, notebooki, na notebookach jest turniej League of Legends i Counter-Strike. Są też desktopy Komputronika z naszymi komponentami, e, gamingowymi, e, na których, e, jest też, e, Counter-Strike, e, jest też, e, Hearthstone organizowany. E, również prezentujemy tutaj komputery all-in-one i dotykowo można sobie zagrać w turniej Hearthstone'a, to też jest ciekawa, e, rzecz. Oprócz tego mamy mnóstwo konkursów, e, e, na scenie, będzie D J jutro, e, będzie podkręcał atmosferę na naszym stoisku. E, będziemy mieć youtuberów, będziemy mieć cosplayerki, więc będzie się bardzo dużo działo na naszym stoisku. Prezentujemy tutaj też najmocniejszą, e, maszynę Komputronika zbudowaną na naszych czterech kartach graficznych dziewięćset osiemdziesiąt, e, N V D i X dziewięćdziesiąt dziewięć Gaming dziewięć A C K. No,
A że tak się zapytam, jaka cena jest tego komputera?
no, e, około dwudziestu trzech tysięcy chyba, tak? trzydzieści tysięcy, przepraszam, to już nieaktualne dane, tak.
No, to zbija z nóg.
No, zwija z nóg, ale też wygląda, też ma moc niesamowitą, zresztą można sobie podziwiać tutaj benchmarki. E,
Można go wygrać w jakimś konkursie? Może w turnieju?
nie, ale będzie można wygrać też bardzo dużo fajnych nagród, e, akcesoria gamingowe, e, różnego typu gadżety też, e, takie unikalne kubki dla graczy z logiem właśnie naszego smoka, z naszą tarczą.
Kubek to ważne <laughs> akcesorium dla gracza.
Tak, kubek jest bardzo ważny. E, smycze, no i tak, ale mamy też dużo cennych, e, nagród, e, takich, no już najcenniejsze to są klawiatury, e, gamingowe, też, e, obudowy specjalne mamy takie, e, Corsaira, e, do wygrania, no i o, bezcenne gadżety ze smokiem <laughs> M S I-owym.
Najcenniejsza?